jeden złoty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć sprzedany za ponad dziewięćset złotych na licytacji. A więc cześć, witajcie. Ta właśnie złotówka aluminiowa sprzedała się na licytacji za dziewięćset dziewięć złotych, sześćdziesiąty dziewiąty rok. Słuchajcie, już podaję szczegóły, na czym polegała ta licytacja i dlaczego ona według mnie jest dość taka szczególna. Słuchajcie, ta złotówka sześćdziesiąty dziewiąty rok ma trzy miliony sztuk nakładu, dwadzieścia cztery tysiące. To jest bardzo nisko, jeżeli chodzi o aluminium P R L-owskie. Oczywiście dwa dwadzieścia jeden grama wagi, dwadzieścia pięć milimetrów średnicy, stop, tak jak powiedziałem, aluminium, czyli taki najprostszy, prosta w swojej prostocie moneta, ale moim zdaniem piękna i symbol P R L-u po rybaku i jagodzie. O co tutaj chodziło w tej licytacji? Słuchajcie, sprawdźmy sobie awers. Żeby moneta osiągała wyjątkowe ceny, musi posiadać trochę szczegółów i tutaj chodzi o to, że moneta musi być w stanie idealnym. Taka jak tutaj widzicie, to cena około dwadzieścia pięćdziesiąt złotych. Luzem ta moneta w stanie ideał menniczy dwieście dwadzieścia dwa złote pięćdziesiąt groszy. Jeżeli będziecie posiadać taką monetę zniszczoną z tego rocznika, to cena około pięć złotych. Słuchajcie, tutaj porównanie jeszcze. Jeżeli posiadacie taką monetę, taką jak jest po prawej stronie zniszczoną, to to przede wszystkim w większości są ceny praktycznie żadne za takie zniszczone monety, tylko te wyjątkowe roczniki o niskich nakładach i to też ceny bardzo niskie. Jeżeli by sześćdziesiąty dziewiąty rok był w takim stanie, to cena około, nie wiem, złotówkę, dwa złote. Musi być tak jak tutaj po lewej stronie orzełek w stanie idealnym, gdzie widać oko, wszystkie pióra, wszystkie szczegóły i załamania. Wtedy można mówić o cenie monety z P R L-u. No i zbliżamy się do sedna tej licytacji. Ta moneta oczywiście była w slabie N G C dziewięćset dziewięć złotych, ale co było w tym dziwnego, że nota była dość niska, M S sześćdziesiąt sześć. Tutaj macie na tym filmie notę M S sześćdziesiąt cztery. M S sześćdziesiąt sześć za dziewięćset dziewięć złotych to jest moim zdaniem bardzo wysoko. Nie wiem, co o tym sądzicie. Piszcie w komentarzach, jeżeli tak niska nota sześćdziesiąt sześć potrafi osiągnąć dziewięćset dziewięć złotych tego rocznika. No to nic dziwnego, że ludzie już inwestują w monety obiegowe trzeciej R P, gdzie ostatnio pięć groszy, dziewięćdziesiąty trzeci rok poszedł za czterysta ponad złotych w nocie o jeden punkt wyżej. Widocznie tak to się kształtują te ceny dla tych, co kupują te slaby N G C. Tutaj złotówka, sześćdziesiąty dziewiąty rok, M S sześćdziesiąt sześć, tam było za dziewięćset dziewięć złotych. Słuchajcie, jeżeli ktoś ma monety do wyceny, to wyceniam na Instagramie. Dość długi czas oczekiwania na moją odpowiedź, ponieważ jest tam skrzynka zawalona. Póki co ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Hej! A tu jeszcze raz spójrzcie, jaki to jest ideał M S sześćdziesiąt cztery, a co dopiero sześćdziesiąt sześć czy sześćdziesiąt dziewięć. Ideał po prostu warty zachowania.